Miesiące pełne chłodu i ferii słodkie dni.
Kominka żar, wełniany szal, gdy pukał mróz do drzwi.
Marznie każdy krzak i zapasów brak, no a bez nich ani rusz.
Choć buty te wciąż grzeją mnie, lecz z mody wyszły już.
Powitać wiosnę pragnę dziś i każdy nowy liść. Do widzenia srogiej zimie rzec i zdmuchnąć śniegu kiść. To co kucyki robić chcę, poznać ich prawdziwy świat. Lecz jak uczynić to bez czarów, naprawdę nie wiem jak.
Mija zima, mija zima,
Choć miło, że była wśród nas.
Mija zima, mija zima.
Powitajmy wiosny czas!
Powitajmy wiosny czas!
Gna z południa ptaków sznur, Pegazie porządek zrób. Rozpędzaj burę stada chmur, by słońce wyszło znów. Potężny oddech złap, dmuchaj co sił.
A dokoła cały świat zakwitnie parę chwil. Mija zima, mija zima,
Choć miło, że była wśród nas.
Mija zima, mija zima.
Powitajmy wiosny czas!
Mija zima, mija zima.
Powitajmy wiosny czas!
Powitajmy wiosny czas!
Choć zwierzęta budzą się, jak otulone mgłą,
To delikatnie głaszczmy je, bo jeszcze prawie śpią.
Pomóżmy im posprzątać dom i odnaleźć rytm. Wracają ptaki z ciepłych stron,
żeby śpiewać nam co świt. Mija zima, mija zima,
Choć miło, że była wśród nas.
Mija zima, mija zima.
Powitajmy wiosny czas!
Mija zima, mija zima.
Powitajmy wiosny czas!
Powitajmy wiosny czas!
Posprzątać ziemię pora też, nasiona już tu są. By kiedy ją zrosi deszcz, nowy dała plon. Marchew, seler, rzodkiew i bób, kwiaty co mają styl, by opłacił się nasz trud.
Pracujmy ile sił! Mija zima, mija zima,
Choć miło, że była wśród nas.
Mija zima, mija zima.
Powitajmy wiosny czas!
Mija zima, mija zima.
Powitajmy wiosny czas!
Powitajmy wiosny czas!
Już teraz wiem, kim każdy jest, na czym się dobrze zna. Swe miejsce muszę znaleźć też i pomóc w czym się da. Czy radę dam bez moich czarów, ale tak bardzo chcę i pragnę od dziś właśnie tu znaleźć miejsce swe, znaleźć miejsce swe.
Mija zima, mija zima,
Choć miło, że była wśród nas.
Mija zima, mija zima.
Powitajmy wiosny czas!
Mija zima, mija zima.
Powitajmy wiosny czas, powitajmy wiosny czas, powitajmy wiosny czas.